Witajcie serdecznie na kanale. Dzisiaj kolejna przeprawa przez gierkę Workers and Resources Soviet Republic. A tym razem startujemy już ze swoim miastem z rozwijaniem własnego państwa.
Startujemy w takim razie.
Z kolejną partyjką związaną z tą gierką. Dobra. Sprawdźmy, czy cokolwiek tutaj zasoby węgla, czy mamy jakieś tutaj złoża. Złoża mamy w tym miejscu, dobra. Żelazo. Czy my tutaj możemy sobie jakąś mieścinę postawić? Bo myślę, że kamionka. No dobra, dobra. Czyli może lepiej zacząć rozwijać cokolwiek tutaj, wokół jeziorka. No dobra. Zbychowo. Witajcie. No dobra. Od czego zaczniemy? Zaczniemy może od elektrowni, żebyśmy mieli w ogóle cokolwiek związanego z zasilaniem jednak społeczeństwo. Myślę, że będzie bardziej zadowolone, mając gdzieś możliwość zapalenia sobie świeczki, zapalenia sobie żarówki zamiast świeczki, więc dobrze, zróbmy to ekologicznie, w miarę dalekiej odległości od zabudowań. Tylko właśnie, może zrobimy to w ten sposób, że skoro mamy tutaj złoża, to od razu byśmy mogli się wczepić gdzieś tutaj z kopalnią węgla, tak żeby być samodostarczalną jednostką, jeśli chodzi o węgiel. Dobra, może zacznijmy w takim razie od kopalni węgla. Kopalnia węgla, czy my tutaj coś możemy już? Tu mamy małe jakieś złoże. Tutaj mamy jakieś złoże. Tutaj nie bardzo, dobra, pokażcie mi troszkę bliżej. Tutaj by było jakieś złoże.
Tutaj możemy mieć jakieś złoża w takim razie. O tak. O to. To właśnie tutaj. No dobra, w takim razie, jeśli tutaj mamy całkiem fajne podłoże do tego, żeby osiągnąć cokolwiek z wydobyciem węgla, no to ciach, zrobimy sobie w ten sposób. Podkręcimy oczywiście czas, niech to nam się buduje od razu i zaraz obok sobie postawimy w takim razie zakładzik produkcyjny, który będzie nam przetwarzał to wszystko. Pyk. Ops. Dobra, i tutaj musimy sobie jeszcze zrobić coś takiego, żeby mieć tą elektrownię zasiloną, więc zróbmy sobie elektrownię węglową, która będzie dawała nam możliwość tutaj zasilenia tego wszystkiego. Hops, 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 kręcimy, kręcimy i może sobie postawimy to. Ten bardzo dobry wybór, jeśli chodzi o miejsce. Teraz zrobiłem to bardzo... No dobra, ale to wywalimy drogę. Trudno, na razie droga. Droga jest teren inwestycyjny, droga nie ma miejsca. Obcinam jakąś wioskę, tylko muszę pamiętać, żeby to później odbudować. Dobrze, zróbmy to w ten sposób w takim razie. I hops. Dobra. Tutaj mamy to i myślę, że tutaj w zasadzie też możemy sobie zrobić takie miasteczko, które będzie nam typowo robotnicze miasteczko, więc zróbmy w ten sposób. Hops, hops, hops.
Hops. I hops. Dobra, tutaj sobie zrobimy hops jeszcze. I teraz trzeba by było zrobić w ten sposób, że puścimy sobie od razu drogę, która będzie nam łączyła wszystko. Hop. Dobrze. <clears throat> Tutaj mamy to, tutaj sobie wykręcimy za winkla. Tutaj się podłączymy do tego. No dawaj. No dobra, to się tutaj w takim razie przeciągniemy. Hops. I tutaj wielkim łukiem pojedziemy sobie w ten sposób. Hop. Hop. Jak już robić, to róbmy to, nazwijmy to nowocześnie. Dobrze, mamy wszystko, co nam tutaj jest potrzebne. Znaczy wszystko, co nam tutaj jest potrzebne. Nie mamy wszystkiego jeszcze, ale musimy też zabezpieczyć się w przystanek autobusowy, tak żebyśmy mogli sobie gdzieś tutaj zaplanować jakiś autobusik. Hops i hops. Dobrze, zobaczmy jeszcze, czy możemy w tym momencie zrobić jakieś ścieżki. Czy ścieżki tutaj gdziekolwiek są? Ścieżka piesza. Czy ścieżki piesze do zakładu są wymagane gdzieś? Tutaj nie. Tutaj może być jakaś ścieżka. I to chyba tyle, co? Bo i pewnie i tak mi wydeptają. Wydeptają mi trawniki nowe.
<clears throat> Dobrze, dobrze. Co my tutaj mamy dalej? Możemy sobie zakupić trochę węgla, żeby nam to wszystko ruszyło. Znaczy ruszyło. Na razie to nie mamy zbytnio chętnych do pracy, ale zobaczymy. Może się to rozwinie, bo będziemy musieli i tak ściągnąć parę osób ze Zbychowa. Bo jakby nie patrzeć, to będzie nasz punkt wypadowy. Dobra, ale musimy zasilić Zbychów, więc Zbychów potrzebuje od nas linię wysokiego napięcia. Dobra, trochę się przybliżymy. Do Zbychowa, do Zbychowa. Ops. Dobra, i w Zbychowie sobie zrobimy rozdzielnię, żeby móc się podłączyć jakkolwiek. I ewentualnie rozwijać to dalej. <clears throat> Natomiast będzie nam też potrzebne. Dobra, fajnie. Zbychów, Zbychów, daj tam mi Zbychów. Ora, dobra. To jest nasze to jest Zbychowo. Dobra, wróciliśmy. Ok, podciągamy dalej linię wysokiego napięcia. Hops. I tutaj się podłączyliśmy teraz. Teraz potrzebujemy co? Transformator zbudujemy sobie, bo się musimy musimy się przestawić. Hops, hops, hops. Coś płaskiego może, co? Kurka, i będę musiał kręcić za chwilę. Może O, to. Właśnie, pyk. Tylko podejrzewam, że wyskoczy mi za chwilę informacja, że niestety nie jestem w stanie tego zrobić, bo jest za wysoki, zbyt ostry kąt. Ale zobaczymy, może da radę. Ops, dobra, podłączono. I teraz sobie zjedziemy z wysokiego napięcia na średniego napięcia. Weźmiemy sobie takie coś i się podłączymy do naszego transformatora. Dobra. I teraz Zbychowo jest już zasilone. Juhu! Mamy to. Dobra, naszym kolejnym krokiem jest to, żebyśmy... Brak pracowników. No ale zaprosiłem. Zaprosiłem was przecież, no ale dobrze, nie będziemy tutaj. Dobra, co dalej? Zrobimy sobie tutaj też zajezdnię sobie postawimy, żeby mieć jakąś komunikację. Ops. <clears throat> Dobra, i teraz jeszcze by się przydała tutaj, jeśli chodzi o te kwestie drogowe. Przydałaby nam się stacja benzynowa, żeby mieć czym zalać wozy, maszynu, żeby jechało. Dobra, tutaj pyk. Od razu, żeby nie było też dla ludzi zrobimy. Dla ludzi też musimy troszeczkę pomyśleć o niektórych kwestiach, dlatego też usługi dla mieszkańców. Mały sklep.
Żeby nie było, że nie ma tam miejsca na piwerko, czy też inne rzeczy. Będziemy mieli też mały sklep handlowy. Dobra, tutaj hops. Albo może tutaj wybudujemy. O, tutaj zrobimy to w tę stronę. I też porobimy im ścieżki, które mogłyby im ułatwić odrobinkę chodzenie. Tak więc od razu się wbijamy. Momento, jeszcze jedna rzecz. I bar jeszcze im zrobimy. Proszę bardzo. Bar może taką osiedlówę im tutaj zrobimy. Ops. Dobra, i teraz to wszystko połączymy. I powinno być git. Czyli tutaj ewentualnie, gdyby ktoś chciał, może sobie przyjść. Tutaj jeszcze im jakieś ścieżki porobimy, żeby nie było. <clears throat> Ścieżka jedna, ścieżka druga. Tutaj może jakaś ścieżka też do tego. Tutaj gdyby ktoś na stacji był i chciałby się przejść, to też proszę. Tutaj jakieś skróty. Ops. Dobrze. Czy my tutaj mamy cokolwiek? Nie mamy prądu, więc ciężko cokolwiek nam zrobić. Okej. Brak pracowników. No dobra, nie chcą nam przychodzić żadni pracownicy. Trudno. Ale spróbujmy kogoś ściągnąć. Będziemy mieli swoje biuro rekrutacyjne w Zbychowie w takim razie. Od razu tutaj jedziemy. Przystanek w samym centrum Zbychowa. Zbychów, proszę. Pyk. <clears throat> Droga. Droga taka. Tutaj się wykręcimy jakoś. Hops.
Dobra, to musimy wyrównać teren troszkę. Albo i nie będziemy równać, nie wiem, zobaczymy. To chyba mi nie pykło trochę, ale to już nieważne. <clears throat> I nastała ciemność. Zbychów nadal bez prądu. Dobrze, ale nie martwcie się, drodzy mieszkańcy Zbychowa. Za chwilę postaramy się to naprawić. Dobra, może się uda teraz wykręcić. Zobaczymy, co na to droga. O, myślę, że tutaj jak już jesteśmy, to gdzieś tam się wgryźć uda. Czy się nie uda? Uda są zawsze dwa, jak coś. No cóż. O! No dobra, to tu trochę musimy poburzyć w takim razie. Hops, hops, hops. Zrobimy taką pętelkę z prawdziwego zdarzenia. O, pięknie. Jeszcze tutaj, żeby właściciel posesji nie był poszkodowany, dokręcimy mu ścieżkę. Dobra, tu też mu trzeba chlasnąć ścieżkę. Pyk. I proszę bardzo, świeżuteńka ścieżutka. No dobra, mamy tutaj mamy przystanek. Teraz budowa, znowu zrobimy sobie kwestie drogowe i zbudujemy małą zajezdnię. Zajezdnia znowu nam będzie potrzebna po to, żeby obsługiwać miasto z pojazdami różnego rodzaju, więc potrzebujemy autobusy, które będą nam woziły po prostu pracowników między miastami. Tak więc naprawdę tutaj jest to potrzebne. Hops.
I hops. Dobra. Teraz kupimy jakiś autobusik. Dobra, 3 sztuki zakupimy. 3 sztuki, ale jeszcze zapomniałem o jednej dosyć ważnej rzeczy. Mianowicie stacja benzynowa. Stacja benzynowa musi być, bo inaczej fury nie będą chciały zbytnio jeździć, jak wiadomo. Pojazd zasilony paliwem lepiej działa. Tak więc tutaj też musimy sobie zrobić takie coś. Taki myk. Dobra, na razie wszystko jest bez zasilania, bo nie mamy jak tego zasilić, ale już w tym momencie będziemy budować trasę, która będzie nam pozwalać na to, żebyśmy sobie ruszali z tematem. Kolejny autobus, proszę. Trasa dobrze znana i lubiana. Pyk, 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 pyk. I do Zbychowa, ciach. I ogień. I trzeci autobusik. Trzeci autobus. Przypisz trasę ze Zbychowa. Też ogarniemy sobie wszystkie tutaj rzeczy po kolei, jakie mamy. Ciach, ciach, ciach i przystanek Zbychów. I start. Dobra. Teraz chciałbym, żeby jednak nam się tutaj ruszyła kwestia pracowników, bo nie mamy zbytnio kim tutaj robić tak naprawdę i to jest nasz dosyć spory problem. Tutaj jakiś jeden, a bo to jest stacja benzynowa. Dobra, czyli autobus jak dolatuje, to od razu musi być zatankowany. No dobra, ale paliwo mamy na stacji, więc luzik. Od razu ciach, dopompujemy trochę. Budynek jest bez zasilania, więc też nie wiem, czy on da radę tutaj.
A dobra, bo oni nie mają jak dojść ze względu na to, że nie ma tutaj ścieżki. Dobrze, już budujemy, spokojnie. Czy teraz tutaj są chętni? Oczywiście, że są chętni. I od razu ruszyła produkcja. No dobrze, dobrze, mój błąd, nie widziałem. Tu jest wydobycie. Tu się kręci. Tu produkujemy, tu produkujemy, tu mamy węgiel. No dobra, czyli mamy tutaj paliwo, kwestię paliwa i zasilania ogarniętą. Teraz tutaj w Zbychowie. Co możemy w Zbychowie zrobić? Patrząc na to, czy mamy tutaj jakieś złoża. Na pewno mamy kamień. Dobra, poczyśćmy sobie tutaj troszkę. No dobra, i w zasadzie tak naprawdę Świdawa w tym momencie nam urosła na miasto, w którym troszkę więcej się dzieje. I myślę, że to jest taki dobry początek tego, co tutaj się wydarzyło, więc myślę, że na chwilę obecną skończymy serię i będziemy kontynuować ją w następnym odcinku. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za to, że dotrwaliście do końca i mam nadzieję, że z chęcią obejrzycie kolejny odcinek, w którym będziemy rozrastać się w sile i budować kolejne małe, większe miasteczka, które będą dostarczać nam różnego rodzaju surowców i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani, zostawcie subskrypcję, łapę w górę i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!